Dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj, o tak, żeby było na środku, dobra, mała poprawka. Dzisiaj, tak jak obiecałam, zrobimy sobie powtórzenie z chemii, żeby przygotować się do sprawdzianu. Jak zauważyliście, to co robimy na powtórzeniu zawsze jest na sprawdzianie. Czyli temat jest taki. Powtórzenie wiadomości. I ten pierwszy dział, pamiętacie jak się nazywał? On się, moi drodzy, nazywał yy, substancje i ich przemiany. I teraz tak. Pierwsze zadanie będzie pewno dotyczyło, yy, żebyście podpisali, co jest czym. Czyli podpisz szkło i aparaturę chemiczną. To takie najprostsze powinniście zawsze pamiętać. Eee, na przykład może być o tak, może być, to będzie wydrukowane z internetu, nie będę rysowała, spokojnie. I na przykład, co tu jeszcze bym mogła dać? Eee, Okej. Coś takiego, tak? Jakieś tam łatwe elementy. Czyli proszę Państwa, to jest kolba okrągłodenna. To jest lejek, a to jest łyżka do spalania. I to jest oczywiście przykładowe. Musicie, słuchajcie, trochę kojarzyć, pamiętać. Jak sobie otworzycie podręcznik z chemii, to na pierwszej stronie jest tutaj to szkło. To jest dosyć, jest szkiełko zegarkowe, krystalizator, próbówka, bagietka, kolba, lejek. No i kolby, kolby pamiętać, że kolba jest e, okrągło, może być okrągłodenna, tak? Może być stożkowa. Bardziej jakby naprawdę sugerować się tym tutaj, które są na stronie dziewiątej, te podstawowe, ok? Tak samo jeżeli chodzi o y, sprzęt, no to szczypce, statyw, y, moździerz, to podstawowe, tak? Y, palnik i łapa. Te musicie, słuchajcie, znać i umieć rozpoznać. Idziemy dalej. Jak już będziecie umieć nazywać odpowiednie przyrządy, aparaturę chemiczną, to będzie najważniejsze zadanie, żebyście Państwo potrafili rozpoznać, które właściwości są chemiczne, a które fizyczne. Czyli mamy tak.
Właściwości chemiczne i właściwości fizyczne. Jakie to są, słuchajcie, właściwości chemiczne? Trzeba napisać, co one opisują. Czyli musicie sobie poszukać w naszych notatkach, żeby dokładnie to uzupełnić. Zasada jest taka sama jak ostatnio. Oglądacie filmik i wysyłacie mi uzupełnioną notatkę, żebym mogła to ocenić. E, właściwości fizyczne, co opisują, tak? I teraz na przykład i na przykład, czyli macie tutaj uzupełnić. Skąd wziąć te? Ja podam, czyli będzie na przykład stan skupienia, barwa, połysk, zapach, palność, toksyczność, smak, temperatura topnienia i przewodnictwo cieplne. Czyli słuchajcie, macie tutaj napisać właściwości chemiczne, co opisują. Korzystacie oczywiście z zeszytu i z podręcznika. Właściwości fizyczne, co opisują. I macie połysk, zapach, palność, toksyczność, stan skupienia, barwa, smak, temperatura topnienia, przewodnictwo cieplne. Wybrać, które są do jakiej właściwości i tutaj je napisać. Czy to jest jasne? Jak już poznamy właściwości, wiemy jak opisywać ciała chemiczne, jakie mają zależności, to pojawi się, słuchajcie, najważniejszy wzór w chemii. Gęstość. I tutaj będą identyczne zadania jak na naszej kartkówce. Czyli pamiętamy jeden wzór, słuchajcie. Masa, objętość i gęstość. Wyliczamy, co chcemy. Czyli może być podpunkt A. Podaj gęstość ciała. Pewno zapytacie mnie, co z moimi, co z naszymi kartkówkami z gęstości. Słuchajcie, e, one leżą w sekretariacie. Mój mąż odebrał wszystkie kartkówki i książki, które były u mnie w sali. Ale spokojnie, y, ja to zdobędę. Ja po prostu jeszcze nie wychodzę. Jak tylko wyjdę, to wszystko gdzieś jest, jest w sekretariacie, odbiorę to i, i na pewno sprawdzę i wpiszę. Proszę się tym nie martwić. Podaj gęstość ciała o masie trzy kilogramy i objętości zero przecinek cztery metra sześciennego. I słuchajcie, wypisujecie dane, wzór i rozwiązanie. Tak dokładnie, jak uczyliśmy się na kartkówce z gęstości. Podpunkt B. E, jaka jest objętość ciała o masie dwadzieścia deko i gęstości jeden przecinek zero trzy grama na centymetr sześcienny. Zauważcie, że mogę dać zadanie, gdzie nie zgadzają się jednostki. Trzeba najpierw zamienić, zawsze dopasowujemy jednostki do gęstości, tak? I znowu będzie dane, wzór i szukane, słuchajcie. I rozwiązujemy tego typu zadania. Mam nadzieję, że to już jest jasne, tak? Ok. Na pewno musicie, moi drodzy, czyli rozwiązujecie tą kartkę z zadaniami. Na pewno musicie, moi drodzy, wiedzieć, jakie są rodzaje mieszanin. Czyli mamy dwa rodzaje mieszanin. Jakieś i jakieś. I trzeba je umieć krótko scharakteryzować. Czyli tu będą mieszaniny tu, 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 które tu, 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 tu. A tutaj są inne, które tu, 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 tu. Pamiętajcie, że zawsze ja dyktuję definicję, że można i nie można rozróżnić gołym okiem. I tu wpisujecie, czy da się rozróżnić gołym okiem, a tutaj, że nie da, albo na odwrót. I wtedy to są dwa rodzaje mieszanin. A tak w sumie, słuchajcie, ja już może dopiszę. Jednorodne i niejednorodne. O to mi chodzi. Jeżeli są niejednorodne, to proszę Państwa, no nie są takie same. Można rozróżnić składniki gołym okiem. Natomiast jednorodne poszczególnych składników nie da się rozróżnić gołym okiem. Słuchajcie, i takie zdanie na logikę, bo tutaj nie robiliśmy doświadczeń, no niestety mnie nie było, a jak mogłabym już iść do pracy, to Was przestało być, no tak się złożyło. Na szczęście przed nami jeszcze, słuchajcie, no dużo, dopiero zaczęliśmy naszą przygodę z chemią i z fizyką. Natomiast powiedzcie mi tak, gdybyśmy mieli mieszaninę, piasek z wodą, mieszanina soli z wodą i mieszanina magnezu, magne, może nie magnezu, żelaza z siarką. I teraz tak. Mm, I mamy do wyboru metodę filtracji. Ok. Tu powiedzmy jest sobie lejek, czyli tu jest filtracja. Czyli słuchajcie, mamy powiedzmy lejek z takim sitkiem albo z bibułką. Można oczywiście coś podgrzewać, czyli będzie odparowywanie. I możemy na przykład użyć, słuchajcie, magnezu. Magnesu, przepraszam. Zobaczcie, jeżeli mamy piasek z wodą, to wystarczy użyć filtracji. Piasek z wodą, kawa yy, taka z gruntem, o taką mam starą już, tak? Yy, <laughs> piasek z gruntem, Boże, kawa z gruntem, yy, piasek z wodą, co tam jeszcze może być? E, mąka z wodą, to wszystko, gdzie jest woda, jakaś substancja stała, będziemy rozdzielać filtracją. Jeżeli mamy sól z wodą, to wystarczy wodę po prostu odparować, wtedy sól zostanie. Sól z cukrem również odparować. Natomiast jak mamy żelazo i siarkę, to można wykorzystać to, że jak damy magnez, to przyczepi się żelazo. Czyli mogą być takie, to będzie oczywiście ładnie opisane, żebyście połączyli, tak? Jak można coś, roz, coś rozdzielić. Pamiętajcie, że róbcie to z wyczuciem. Jeżeli mamy ciecz plus ciało stałe, ale jakby nierozpuszczone. Zgadza się? Bo słuchajcie, ciało stałe jest nierozpuszczone, piasek się nie rozpuszcza w wodzie. To wtedy korzystamy z filtracji. Jeżeli natomiast jest ciecz plus ciało stałe rozpuszczone, to korzystamy z odparowywania. I tak naprawdę te dwie Wam wystarczą. Czyli jeżeli mówię, na przykład wrzucę do e, wody, nie wiem, jakąś sól, cukier, mm, coś jeszcze rozpuszcza w wodzie. Yy, hmm. Dużo rzeczy się rozpuszcza, ale których Wy niekoniecznie wiecie. Dobra, słuchajcie, tutaj żebyście mieli te dwa przypadki, że jak mamy piasek z wodą, czyli ciało stałe, które jest nierozpuszczone i ciecz, wystarczy filtracja. Bo ten ciało stałe, skoro nie jest rozpuszczone, to nam zostanie na, na sitku, tak? Na sitku, na lejku. Co tutaj będzie, bo tutaj sam lejek nie wystarczy. Robi się lejek z taką bibułką. Ja Wam na pewno bibułkę pokazywałam. I ta bibułka powoduje, że jakby to zostaje ten piasek czy kawa zostaje nam na tej bibułce, a woda sobie przepływa. Natomiast jeżeli mamy ciało stałe rozpuszczone z cieczą i my nie widzimy tej mieszaniny, czyli jest jakby jednorodna, to jest niejednorodne, to najlepiej odparować. Żelazo z siarkiem jest takim specyficzną mieszaniną, bo tutaj faktycznie wystarczy na przykład yy, dać magnes, który, gdzie będziemy wykorzystywać jakby yy, właściwość taką, że magnes przyciąga to żelazo, prawda? Okej, to było czwarte. Piąte, słuchajcie, musicie wiedzieć, co to jest przemiana chemiczna, a co to jest reakcja chemiczna. Czyli tu musi być definicja, tu musi być definicja. I na przykład będzie wpisz w odpowiednie miejsce w tabeli. Przypominam, wy wszystko uzupełniacie, żebym mogła ocenić waszą pracę. Czyli mamy przemianę chemiczną i reakcja chemiczna. Ok. I na przykład macie wpisać tak. Parowanie. Yy, topnienie. Kiszenie ogórków. Spalanie siarki. Yy, reakcja sodu z wodą. Czyli zobaczcie, parowanie, topnienie, kiszenie ogórków, spalanie siarki, reakcja sodu z wodą. Pamiętajcie, że przemiana chemiczna to jakby, musicie oczywiście napisać porządną definicję, ale w przemianie chemicznej e, to, co jest najważniejsze, to to, że nie pojawia się żadna nowa substancja. Czy zastanawiacie się, czy w parowaniu tworzy Wam się coś nowego, czy dalej to jest to samo. Na przykład jak paruje woda, tak? No to słuchajcie, jeżeli chodzi o parowanie wody, każda przemiana, to jest właśnie przemiana fizyczna, tutaj dopiszę sobie sublimacja, ok? My wiemy, że jak woda będzie parowała, zamieni się w parę wodną, ale dalej to ma cały czas wzór H dwa O. To nie jest tak, że nagle z wody zrobi się siarka, prawda? Czyli to jest, oj, napisałam przemiana i reakcja chemiczna, bez komentarza. Eee, reakcja chemiczna, tutaj to samo. Przemiana fizyczna powinno być. Po prostu jest późno i ja już chyba nie myślę. Bardzo przepraszam. Ok, przemiana fizyczna i reakcja chemiczna, tak? Czyli w przemianie fizycznej W ogóle to nie przemiana, tylko zjawisko fizyczne. I tu też powinno być zjawisko fizyczne. Słuchajcie, jak przegra-, przed, przerwam teraz filmik, to będę mieć z tym, no będę musiała nagrywać od początku, więc zostawię to. Bardzo przepraszam, będzie mieć troszkę pokreślone. Więc zjawiskiem fizycznym jest na przykład parowanie, zgadza się? Natomiast kiszenie ogórków, to z zielonego ogórka robi się kiszony ogórek. Więc to już, moi drodzy, jest reakcja. Czyli zawsze jak powstaje nowa substancja chemiczna. Ok, bardzo przepraszam, zjawisko i reakcja. Troszkę, troszkę tutaj porobiłam. Ok. No i szóstka. Co to jest pierwiastek? I co to jest, moi dro-, moi drodzy, związek chemiczny? Czyli potrafić to rozróżniać i napisać definicję, tak? Wy sobie może nie musicie robić takich prostokącików, tylko po prostu sobie yy, tutaj piszecie definicję, prawda? W siódmym zadaniu będzie uzupełnij tabelkę. Również z sprawdzianem dołączę Wam, słuchajcie, układ okresowy. I tabelka będzie taka. Symbol, nazwa, grupa i okres. Może być na przykład M G. I Wy szukacie, że to jest magnez, leży w grupie drugiej i leży, słuchajcie, w trzecim okresie. Może być tak, że podam, ponieważ z tym urankiem mnie rozśmieszyliście, to macie uran, a poszukacie sobie. Może być grupa piętnasta, okres trzeci, jak się nazywa. I może być na przykład, no to już są wszystkie możliwości, a sobie jeszcze zrobimy cynk, ok? Macie układ i szukacie w układzie, opisujecie, gdzie co jest. Ok, i słuchajcie, już naprawdę ostatnie zadanie. Eee, dobra, już nie ma miejsca, to jadę dalej. Nazwij, chociaż nie, słuchajcie. Eee, napiszemy sobie tak. Podaj wspólne właściwości metali, żebyście potrafili je wskazać, tak? I będzie dziewiąte, nazwij. I macie nazwać. I uwaga, będę teraz pisać tak, to jest cy, l, tak?
Trzy związki wystarczy. I myślę, że słuchajcie, to jest wszystko. Oglądam sobie jeszcze, ale nie, no w książce to już jest, moi drodzy, wszystko. Kolejne sprawdziany będą, kolejne sprawdziany, myślę, będą łatwiejsze. W takim razie mniej więcej takie zdania będą. Ja oczywiście je pozmieniam, ale pewne rzeczy musicie wiedzieć. W takim razie bardzo dziękuję i słuchajcie, do zobaczenia.